Myślę, że prefabrykacja betonowa ma być z czego dumna. W ostatnich latach nastąpił intensywny rozwój technologii prefabrykacji betonowej i rzeczywiście w przemyśle prefabrykacyjnym nastąpił taki boom we wdrażaniu innowacji i nowych rozwiązań. Prefabrykacja betonowa jest takim obszarem bardzo podatnym na innowacje, gdzie stosunkowo łatwo w porównaniu do technologii na przykład betonu monolitycznego wdraża się innowacje materiałowe, technologiczne, innowacje w projektowaniu, ale także wszystkie te rozwiązania, które są związane z dobrym wpisywaniem się w zrównoważony rozwój gospodarki, w gospodarkę o obiegu zamkniętym. Tutaj można mówić o różnych rozwiązaniach innowacyjnych. Mamy rozwiązania materiałowe, jak wdrażanie betonów samozagęszczalnych na przykład, mamy rozwiązania konstrukcyjne, ale jeżeli mówimy o wyzwaniach na przyszłość, to moim zdaniem jedne z najważniejszych wyzwań na przyszłość to są te, które wiążą się z takim proekologicznym aspektem. Wiemy, że beton jest postrzegany jako materiał o dużym śladzie węglowym i naszym zadaniem jest znajdowanie takich rozwiązań, które w całej analizie konstrukcji budowlanej będą dawały jak najlepsze rozwiązanie. Możemy tu mówić właśnie o konstrukcjach, które są demontowalne, o konstrukcjach, które są łatwo adoptowalne do nowych celów, takie, które z wydłużoną trwałością będą mogły służyć społeczeństwu nie przez 40 czy 50 lat, a może przez 100 czy 150 lat, w ten sposób, że będą się łatwo dawały przystosować do nowych funkcji w budownictwie mieszkaniowym, w budownictwie biurowym, ale również będą mogły być demontowalne i składane albo w całości, albo z wykorzystaniem części komponentów w nowych obiektach. Są teraz wdrażane nowe rozwiązania połączeń prefabrykatów. One klasyfikują jakby to połączenie nie tylko pod względem nośności i trwałości, ale właśnie też demontowalności. I to się wydaje być największym wyzwaniem. No ale też pamiętajmy, że muszą być pewne ograniczenia i pewne zagrożenia dla rozwoju prefabrykacji. Ja bym je upatrywał zarówno w takiej ogólnej sytuacji społeczno-gospodarczej, która na pewno może negatywnie wpłynąć na rozwój każdej branży przemysłowej, ale również moim zdaniem tutaj trzeba zwrócić uwagę na chęć wdrażania innowacyjnych, rzeczywiście innowacyjnych rozwiązań, takich rozwiązań, które robią duży krok do przodu, takich rozwiązań, które bardzo często bazują na współpracy nauki z przemysłem.
A jeżeli się zamkniemy w rozwiązaniach, które są, można powiedzieć, sprawdzone, ale już od lat stosowane i nie będziemy szukać lepszych, nowych rozwiązań, które pozwolą na stosowanie materiałów, chociaż częściowo materiałów odnawialnych, które pozwolą na wykorzystywanie materiałów z recyklingu i tak dalej, to myślę, że to spowoduje spowolnienie branży i to może być pewnym zagrożeniem.